Cześć, witam Was wszystkich na moim kanale. Dzisiaj zabrałem się za coś, co tak naoglądałem się filmików. Ładnie się, fajnie to wszyscy robią na YouTube. Podpinają wężyk z Allegro, dwie puszeczki i klima nabita funkcjonuje. Powiem tak, kupiłem, spróbowałem. Nie wiem, może ja nieudolnie, może po prostu to tak nie działa. Przy pierwszej próbie nabiłem układ, podpiąłem te oczywiście wężyki, tak jak to było, tak jak według instrukcji jest napisane. Takie było coś i dwie puszki. Odkręcić iglicę, wkręcić w tą stronę, wkręcić w puszkę, wkręcić iglicę do końca, zapiąć na minusowy w aucie. No i tutaj ma pokazywać na zielono, powoli popuszczając tą igliczkę. Będzie gaz wchodził, nabijał klimę i klima wskoczy na zielono. Powiem tak, wskoczyła mi na zielono po dobiciu i dosłownie po minucie dwóch działania auta wszystko pierdyknął zawór ciśnienia klimatyzacji, wszystko spieprzyło przez zawór. Zawór rozwalony, ale nie będę obwiniał tego, po prostu nie oceniam i nie mówię, że to jest złe, po prostu mi się taki trafił przypadek. Kupiłem zawór, drugi ciśnieniowy założyłem, no i teraz pokazuję na tym samym manometrze, pokazuje ciśnienie na low, że jest za małe, ale klima się załącza, no tylko po prostu mówię, chodzi, włącza się, wyłącza, jakby jej jeszcze brakowało. Postaram się na dniach, jak będę miał tylko czas zrobić, zamówić jeszcze puszeczkę i dobić i wtedy Wam dam znać, czy po prostu to się udało i czy to faktycznie zaczęło działać, czy znowu wywali nowy zawór. No, mówię, nie ukrywam, wcześniej jeszcze zanim podjąłem próbę nabicia tej klimatyzacji, to na komputerze diagnostycznym pokazywało, że ten zawór jest uszkodzony. Podejrzewam, że przez niego już musiało wcześniej też się po prostu ubytki robić i dlatego to nie funkcjonowała ta klimatyzacja po zakupie auta. No ale no mówię, zobaczymy. Nie oceniam, nie narzekam. Opisuję tylko swój po prostu przypadek, że taki mi się trafił. No zobaczymy, jak to będzie. Będziemy na bieżąco zdawać relacje. Zobaczycie, czy to się uda, czy nie. Pozdrawiam, pa.